Magnificencje spectabiles, wielce czcigodny i drogi księże przewodniczący naszej debaty popołudniowej, wielce czcigodni drodzy i państwo, i współbracia kapłani. Rzeczywiście jestem też tak zbudowany tym spotkaniem i tymi debatami i zagadnieniami, które tutaj są poruszane. Czuję się zaszczycony, żeby móc podzielić się dosłownie kilkoma takimi względem teologii rzemieślniczymi refleksjami, bo z pozycji warsztatu filozofii. I myślę, że tutaj zauważamy, że przez to choćby obecność tej tematyki filozoficznej powracamy do wielkiej, klasycznej relacji pomiędzy filozofią a teologią, która polegała na tym, że tak jak wszyscy wiemy, wszystkie nauki wyrosły z filozofii, ale czyli z tej tak zwanej teologii naturalnej, bo ta protefilozofia, o czym była mowa dzisiaj, to właśnie jest ta teologia naturalna. I to jest ten wielka prawda o tym, że człowiek z pozycji swojego własnego, naturalnego rozumu jest w stanie odkryć istnienie prawdziwego absolutu.
Dobrze by było, gdyby ksiądz profesor nic nie przyciskał, dobrze?
A przepraszam, ja tutaj <laughs> nic nie przyciskam, rzeczywiście tak, bo zaczyna coś wyjeżdżać. <laughs> Właśnie, pięknie.
Jakiś, jakby tak było ruszająca piękna kobieta, to by było nie najgorzej.
Tak, a więc właśnie, drodzy Państwo, rzeczywiście, że tutaj ta relacja filozofii i teologii jest fundamentalna. I chciałbym w takich dwóch zasadniczych wymiarach ukształtować tych kilka refleksji, a mianowicie pierwszy wymiar metodologiczny i formalny, a drugi merytoryczny. A mianowicie w aspekcie formalnym wiemy, drodzy Państwo, że u podstaw każdej nauki stoją jej zasady. Czyli trzeba jasno sprecyzować zasady myślenia. I to oznacza, że rzeczywiście ta wielka teologia średniowieczna i ta nowożytna, ale w sensie jakościowym wielka, ona bazuje między innymi na takich zasadach jak tożsamość, niesprzeczność, zasada wyłączonego środka, czy zasada przyczynowości, czy zasada bytu w ogóle.
I teraz zauważmy, drodzy Państwo, że tutaj od razu to i ksiądz profesor Sławek był uprzejmy nadmienić te problemy Heringa, Fuchsa i całego zastępu innych teologów, także katolickich we współczesnym świecie czy w XX wieku. Dlaczego oni popadli w taką aporetykę, że nie byli zdolni jako przedstawiciele nauki katolickiej zaakceptować nauczania papieskiego? Drodzy Państwo, z jednej fundamentalnej racji, że ponieważ zarówno Fuchs, jak też i Hering sięgnęli po filozofię idealizmu absolutnego Hegla i to oznacza, że już mamy na płaszczyźnie zasad myślenia zasadniczy hiatus, a mianowicie, tak jak klasyczna filozofia tej metafizyki realistycznej, choćby Arystotelesa, i która została później przyjęta i przez ojców Kościoła, i przez tych wielkich scholastyków, to zawsze zasada tożsamości pozostawała w mocy. Czyli i rzeczywistość jest tożsama w sobie, i zasada myślenia, którą się posługujemy, musi być zasadą tożsamości. Że jeżeli mówimy o Bogu, to mówimy o Bogu. Jeżeli mówimy o człowieku, to mówimy o człowieku. Jeżeli mówimy o zwierzęciu, to mówimy o zwierzęciu. A więc właśnie zauważamy, że zasady myślenia są zarówno zasadami bytu, łącznie z najwyższym bytem, czyli absolutem, który jest absolutną tożsamością w sobie. I wtedy rzeczywiście na takiej bazie pryncypiów myślenia klasycznie pojętych budujemy prawdziwą teologię, i która zanurza się niejako w ten ocean prawdy i wydobywa z niego inne wymiary i pokłady, których minione pokolenia jeszcze nie były w stanie odkryć, bo to jest z teologicznego punktu widzenia patrząc, to jest to wprowadzanie świata, a przede wszystkim ludzkiego intelektu coraz głębiej i głębiej w świat prawdy. I w związku z tym właśnie tutaj uważam, że problemy współczesnej teologii, łącznie z Karlem Rahnerem, wspomnianym Barthem i całym światem protestanckim, to tak czy inaczej, problemy te osadzają się już w punkcie tym fundamentalnym, a mianowicie, że tak jak twierdzono przez dziesiątki lat i tak twierdził ten słynny metodolog Thomas Kuhn w tym jego słynnym pojęciu Paradigmenwechsel, Że doszło w rozwoju nauki na przestrzeni wieków do zmiany paradygmatu. I proszę sobie wyobrazić, że tenże sam Thomas Kuhn, kiedy zbliżyła się jego 80. rocznica urodzin, pamiętam do dziś taki bardzo cenny artykuł we Frankfurter Allgemeine Zeitung für Deutschland, jeszcze wtedy byłem w Niemczech Zachodnich, i Thomas Kuhn wyznał: przez dziesiątki lat byłem przekonany, że doszło do zmiany paradygmatu w nauce. Dzisiaj muszę stwierdzić, że z niczym podobnym nie mieliśmy do czynienia. Dlaczego? Bo żeby, drodzy Państwo, doszło do zmiany tożsamości, bytu, poznania i myśli, to musielibyśmy otrzymać zupełnie nową strukturę bytowości. A proszę zauważyć, że każda rzeczywistość, jeżeli coś jest bytem realnym, to to oznacza, że ta bytowość jest w sobie tożsamą. A na przykład dla Hegla i całej protestanckiej teologii nie ma zasady tożsamości. Martin Luther na przykładzie interpretacji inkarnacji odwiecznego Logosu stwierdza: wreszcie musimy odrzucić starą zasadę tożsamości. Dlaczego? Bo Luther utożsamił fakt inkarnacji z wcieleniem natury boskiej, czyli dla Lutra nie druga osoba Trójcy Przenajświętszej w unio hypostatica łączy dwie różne natury, boską i ludzką, lecz natura boska staje się dla Martina Lutra naturą ludzką. I to jest rzeczywiście absurd. I gdyby tak było, gdybyśmy byli zmuszeni fakt inkarnacji Logosu Boga Ojca tak zinterpretować, to by nam się rzeczywiście załamały klasyczne zasady myślenia. Wtedy by się załamała zasada tożsamości. A proszę zobaczyć, że w fakcie inkarnacji nie ma nie tylko, że zakwestionowania zasady tożsamości, lecz co więcej, zasada tożsamości znajduje tutaj absolutne potwierdzenie. W jakim fakcie? W unio hypostatica, że dwie natury różne, boska i ludzka, jedna odwieczna, a druga stworzona w czasie, One nie są ani wymieszane, ani po prostu nie mające jedności, lecz zjednoczone w sposób doskonały. I dlatego też pozostają w mocy klasyczne zasady myślenia. Albo, drodzy Państwo, weźmy drugą zasadę, niesprzeczności. Przecież Bóg w Trójcy Świętej jedyny, nawet jako Bóg jeden, ale zarazem istniejący w trzech osobach, pozostaje bytem absolutnie niesprzecznym. Dlatego, że nie ma tutaj zasady niesprzeczności. Bo to są trzy różne osoby boskie, będące i posiadające tę samą jedną naturę boską. I teraz znowu zobaczmy, co się stało, drodzy Państwo, w nowożytności. W nowożytności zakwestionowano zasadę niesprzeczności w ten sposób, że skoro Bóg jako jeden istnieje w różnorodności, to zasada niesprzeczności nie może pozostać w mocy. I dlatego znowu tutaj, drodzy Państwo, u podstaw nowożytności i zmiana paradygmatu stoi reformacja i dialektyczna teologia Lutra, którą Hegel racjonalizuje i zawiera w pojęciu filozoficznym, czyli określa cały wymiar filozofii teraz poprzez zasadę sprzeczności. Czyli co to oznacza, drodzy Państwo? Że absolut, człowiek, zwierzę, roślina i cała rzeczywistość jest sprzecznością. Że nie ma żadnych linii, żadnych wymiarów jedności bytu. I tutaj moi przezacni przedmówcy, łącznie z tobą, Sławku, mówiliście o tym, że ta klasyczna idea universitas, stojąca u podstaw zresztą katolickiej wizji świata i Boga, i człowieka, na czym ona polega? Że proszę zobaczyć, że analogicznie do jedności Boga, że jest jeden, buduje się jedną wizję świata. Na jednym systemie pryncypiów, zasad.
A jednocześnie, ponieważ w Bogu Najwyższym jest różnorodność, bo inną osobą jest osoba Ojca, inną Syna i inną Ducha Świętego. W związku z tym mamy w bycie absolutnym, w jego interpretacji katolickiej, w odróżnieniu od metafizyki starożytnej Grecji, głównie Sokratesa, Platona i Arystotelesa, pewną różnicę, z którą Grecy starożytni nie mogli sobie poradzić. Jak to jest, że u podstaw bytu stoi jeden absolut, a jak to jest, że rzeczywistość kosmosu, choć taka uporządkowana, ale jest różnorodna. I oto w objawionym Logosie Boga Ojca odnajdujemy prarację dla tej jedności i różnorodności, że jest nią objawiony Bóg w Trójcy Świętej jedyny. I idea uniwersytetu, zresztą zrodzona w środowisku myśli katolickiej, wiernie odczytuje tę nową pozycję myślenia ludzkiego w sposób genialny, że teraz na uniwersytecie, czyli na płaszczyźnie nauki, na płaszczyźnie intelektualnej percepcji świata i Boga, i człowieka, i świata zwierząt, i roślin, odnajdujemy, drodzy Państwo, z jednej strony prarację absolutną dla jedności kosmosu i z drugiej strony w tym samym absolucie, w jego podmiotach osobowych odnajdujemy prarację dla różnorodności bytów istniejących w kosmosie. I tutaj właśnie jest coś genialnego. Ale drodzy Państwo, dlaczego na reformacji załamała się idea universitas? Dlatego, że jeżeli kontradyktoryjnie określimy byt, czyli absolut, to wtedy, drodzy Państwo, załamuje się cały wymiar nauki w aspekcie formalnym i w aspekcie merytorycznym. Bo jeżeli absolut jawi się jako, jak pisze Luther, a za nim Hegel i później ta linia aż do Fuchsa, Heringa, Karla Rahnera, jeżeli to idzie po linii sprzeczności bytu, No to wtedy, drodzy Państwo, o universitas żadnej mowy być nie może, bo ani nie mamy żadnej jedności, ani nie mamy de facto żadnej różnorodności. Mamy z jakąś całością do czynienia, ale której fragmenty kompletnie nie pasują do siebie, bo taka jest merytoryczna wymowa i afirmacji zasady sprzeczności jako zasady bytu, poznania i myślenia. I w związku z tym wydaje mi się, że nie zbudujemy, czy nie będziemy kontynuować tradycji wielkiej teologii, jeżeli z całą determinacją nie będziemy bazować na klasycznych zasadach myślenia. Albo, drodzy Państwo, zasada przyczynowości. I tutaj bardzo chętnie z księdzem profesorem Hellerem moglibyśmy podejmować dialog. I ja go też kiedyś zapytałem na poważnej, wielkiej debacie na Kongresie Filozofów Polskich, a księże profesorze, a proszę nam wyjaśnić, filozofom, teologom, proszę nam wyjaśnić, z pomocą jakich zasad myślenia wy, jako przedstawiciele nauk szczegółowych, interpretujecie poznawanie kosmosu. I wtedy niestety powiem to, co się wydarzyło. Ksiądz profesor Heller nie udzielił na moje pytanie żadnej odpowiedzi. A co to, drodzy Państwo, oznacza? A gdzie jest zasada tożsamości? Proszę sobie wyobrazić, że Max Planck interpretował kosmos, to wielki uczony, ale sięgnął po filozofię Platona. My doskonale wiemy, że ta filozofia ma swoje wielkie strony, ale jest niewystarczająca dla katolickiej interpretacji rzeczywistości. Niels Bohr, wielki fizyk, ale po jakie pryncypia interpretacyjne kosmosu czy wyników nauk szczegółowych sięgnął? Po pryncypia religii hinduizmu. Więc, drodzy Państwo, my widzimy, że przedstawiciele nauk szczegółowych każdą interpretację, każdego eksperymentu, każdego doświadczenia muszą przeprowadzić w oparciu o konkretne pryncypia. A klasyczne pryncypia są, drodzy Państwo, niezmienne. To jest tożsamość, niesprzeczność, wyłączony środek, przyczynowość i zasada bytu. Albo zasada przyczynowości. Proszę zobaczyć, co się stało z klasyczną zasadą przyczynowości.
I słusznie Tomasz z Akwinu, i nie tylko on, uznali, że zasada przyczynowości jest przecież jednym z dowodów na istnienie absolutu. Że ten byt, który pojawia się w czasie, on musi mieć przyczynę swoją poza czasem, czyli w bycie absolutnie wiecznym. I teraz, a co to znaczy zakwestionowanie zasady przyczynowości? To, drodzy Państwo, to wtedy to oznacza albo uświatowienie absolutu, albo deifikację mundi. I z takimi procesami w nowożytnych trendach teologicznych, także częściowo nazwanych przez naszych wspaniałych mówców dzisiaj, mieliśmy do czynienia. Rzeczywiście nie radzą sobie ani filozofie, ani teologię różnych proweniencji poza wielką teologią katolicką z tą problematyką, żeby utrzymać w odpowiedniej adekwatności wielki, niezmienny, absolutny i święty byt Stwórcy Boga, a z drugiej strony ens creationis. I właśnie tutaj zauważamy, że z tym związane są także z pryncypiami, z zasadami myślenia, związane są kategorie myślenia. Drodzy Państwo, proszę zauważyć, jak ściśle. Na przykład to, co się dzieje w liturgii, transsubstancjatio najwyższego aktu w dziejach świata w postaci przemiany substancjalnej, nie będziemy w stanie zrozumieć bez podstawowych kategorii klasycznego myślenia filozoficznego. Bo jak jako człowiek Kościoła, czy jako kapłan, czy biskup, czy papież, wyjaśnimy współczesnemu intelektowi, który niestety pożegnał się już przez parę wieków z kategorią substancji, jak mu wyjaśnimy, że chodzi tutaj o przemianę substancjalną bytowości chleba w bytowość ciała pańskiego, bytowości wina w bytowość krwi pańskiej. Drodzy Państwo, bez kategorii substancji, przypadłości, także klasycznie pojętych, ale wymagających z pozycji teologicznej i doprecyzowania, nie poradzimy sobie także w tej materii. I choćby, jeżeli tutaj, proszę zauważyć, bardzo wielu myślicieli współczesnych bazuje na idealizmie Hegla, bo on jest tak, jak niektórzy myśliciele mówią, że to, co Arystoteles uczynił dla starożytności i dla średnich wieków i całego rozwoju nauki, To Hegel określił dla naszej współczesności. I o co chodzi, drodzy Państwo, w takim malutkim dziełku Hegla, najstarszy system idealizmu niemieckiego. Hegel pisze, że chodzi o totalną mitologizację intelektu. Czyli chodzi o to, żeby nie tylko powrócić do epoki mitu i kategoriami mitu określać także rozwój nauk, lecz co więcej, drodzy Państwo, mitologizacja intelektu w sensie heglowskim oznacza, żeby dokonać zmitologizowania intelektu chrześcijańskiego. I to jest ten wielki dramat, z którym mamy do czynienia. I widzimy, że na przykład jeżeli dotkniemy pojęcia Boga w aspekcie merytorycznym, proszę zauważyć, Rudolf Bultmann jest tego przykładem. Jeżeli Rudolf Bultmann konsekwentnie przejął temporalizację bytu Martina Heideggera, dla którego nie istnieje byt ponadczasowy, pozaczasowy, lecz istnieje tylko byt czas, to w związku z tym proszę zauważyć, jeżeli chcielibyśmy na takich przesłankach ontologicznych oprzeć interpretację ksiąg Starego czy Nowego Testamentu, to doszlibyśmy do tego stwierdzenia, które wyartykułował Martin Buber. Interpretując imię Boga, jestem, który jestem, a mianowicie Martin Buber w następujący sposób przetłumaczył to imię. Jestem, który jestem. Pisze: staję się tym, kim się stałem. Czyli co to znaczy, drodzy Państwo? Zamiana bytu absolutnego na byt proces. A wtedy, jeżeli Magnificencja chciałby nam tłumaczyć, jakim cudnie wiecznym jest objawiony Bóg, to Magnificencjo, proszę wybaczyć, ale na płaszczyźnie ontologii Heideggera, Hegla nie moglibyśmy przyjąć tej prawdy za zasadną, bo byłaby sprzeczna z nowym sposobem myślenia tak zwanego zmitologizowanego intelektu, między innymi Hegla i innych. I jeżeli sobie wyobrazimy, drodzy Państwo, w czwartym tomie Schriften zur Theologie Karla Rahnera jego tezę, że gdyby Hegel nie istniał, to należałoby go wymyśleć, to rozumiemy dlaczego, i ja rozumiem jako filozof, dlaczego ten wielki świat teologów, który Państwo tutaj tak wspaniale reprezentujecie i z całą głębią ducha, i jako kapłan, i człowiek, i jako filozof wyrażam wam wszystkim wdzięczność i wszystkim wielkim teologom i polskim, i całego Kościoła, ale niestety jest cała rzesza teologów katolickich dzisiaj, którzy bazują na zupełnie antykatolickich pryncypiach myślenia i kategoriach myślenia. I w związku z tym teologia katolicka, jeżeli nawiąże do wielkiego logosu, i tutaj mówiliśmy o dia logos, i Jan Paweł II pewnego dnia mówił i wyjaśniał, bo zaczęto nieprecyzyjnie interpretować jego pojęcie dialogu. A on wtedy powiedział, ale drodzy Państwo, mnie zawsze i wszędzie chodzi o to, żeby połączyć logos ludzkiego ducha z logosem odwiecznym i logos tego świata z logosem Stwórcy Boga. I wydaje mi się, że tutaj, w tym centralnym miejscu, rozstrzyga się los zarówno filozofii, jak też i teologii. Czyli jaki będzie stosunek filozofii i teologii współczesnej do wcielonego Logosu, a zatem także do Boga Ojca i do Boga Ducha Świętego. Taka będzie jakość i kształt, i stabilność, i piękno, i wartość i filozofii, i teologii dzisiaj. Obecność wszystkich Państwa tutaj i ten wielki wysiłek, który każdy z Państwa podjął na przestrzeni swojej dotychczasowej twórczości i życia chrześcijańskiego, świadczy o tym, że zwycięża wielka teologia i wielka filozofia, bo zobowiązana wobec jedynie prawdziwego Logosu jako praracji dziejów, praracji bytu, praracji myślenia i poznania. I my ten Logos znamy. To jest jeden i w trzech osobach istniejący Bóg. I Jemu właśnie składamy dzisiaj, także w tym dniu, dziękując Ci, Krzysztofie drogi, za to, że nas wszystkich tutaj zainspirowałeś, zebrałeś wokół Niego. Jego uwielbiamy, Jemu dziękujemy i Jemu zawierzamy i losy filozofii i teologii i w Polsce, i w Europie, i w całym Kościele, i na całym świecie. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za poświęconą uwagę.